Z jakiego materiału są najlepsze okna? Tutaj trzeba spojrzeć z kilku punktów. Pierwszy to efektywność energetyczna budynku. Drugi to estetyka. No i trzeci, też bardzo ważny, bo te okna mają również wpływ na całkowitą trwałość budynku. Przyjrzymy się tutaj najpopularniejszym rozwiązaniom i spróbujemy stwierdzić, które jest najlepsze. Na początek przyjrzyjmy się najpopularniejszym oknom, czyli oknom PCV. Co możemy o nich powiedzieć? No możemy powiedzieć na pewno to, że cena jest w stosunku do reszty okien jest przystępna, a można powiedzieć też wręcz, że stanowią najtańsze rozwiązanie. Do ich głównych zalet na pewno łatwość utrzymania czystości, nie wymagają ani malowania, ani jakiejś skomplikowanej konserwacji. Jeżeli chodzi o wady okien PCV, no to tutaj na pewno możemy wskazać na mniejszą stabilność profilu w stosunku do okien aluminiowych czy okien drewnianych, nie mówiąc już o oknach stalowych, które będziemy omawiali na samym końcu. Tutaj również jako mniejszą estetykę w porównaniu do pozostałych okien, to też również bym podał jako wadę, jeżeli chodzi o okna PCV. Następne w kolejności, tutaj co do popularności, cisną się na usta okna aluminiowe. No i tutaj przy oknach aluminiowych na pewno, jeżeli chodzi o ich zalety, to można odpowiedzieć, że jest to trwałość i odporność na warunki atmosferyczne. Aluminium jest doskonałym materiałem, jeżeli chodzi o tutaj stabilność tego profilu, odporność jego na warunki atmosferyczne, czyli wysoką temperaturę, tutaj znacznie jest lepsze niż PCV. Aluminium jest również dużo bardziej odporne na uszkodzenia mechaniczne. I ta właśnie cecha, można powiedzieć, że zapewnia długowieczność, jeżeli chodzi o okna aluminiowe. Jeżeli chodzi o dzisiejsze czasy i trendy w architekturze, tutaj można powiedzieć również, że aluminium dominuje, dlatego że daje bardzo duże możliwości architektoniczne. Jest idealne do dużych przeszkleń, do nowoczesnych projektów, ponieważ pozwala na przygotowanie okien o dużo większych wymiarach bez utraty ich wytrzymałości. Czyli to, o czym mówiliśmy wcześniej. Można powiedzieć, że są oknami długowiecznymi. Tutaj jeżeli chodzi o wady okien aluminiowych, to tutaj naprawdę jest ich bardzo niewiele. Można próbować ich tak właściwie szukać na siłę, a czy to są wady? No mniejsza izolacyjność cieplna, chociaż to jest w profilach standardowych, te nowsze, bardziej zaawansowane profile nie odbiegają niczym w parametrach od tych najbardziej energooszczędnych okien, czy z PCV, czy z drewna. Jeżeli chodzi o następną, powiedzmy, wadę, no która powiedzmy wada, nie wada. Cena jest, powiedzmy, nie powiedziałbym, że może nawet tyle co wadą, ja bym określił jako barierę ze względu na budżet. Te okna aluminiowe mimo swojej długowieczności, mimo swojej możliwości zastosowania ich w architekturze, w nowoczesnych rozwiązaniach, możliwość zrobienia dużo większych gabarytów, dużo lepszej wytrzymałości, są tak naprawdę odrzucane tylko w większości przypadków tylko ze względu na cenę, która jest jakby barierą wejścia. Następne w kolejności, tak naprawdę ta kolejność idzie według popularności w sprzedaży i po oknach PCV, które stanowią jakby pierwsze miejsce, okna aluminiowe jako drugie pod względem ilości sprzedanych okien, przynajmniej w naszej firmie. Na trzecim miejscu są okna drewniane, które, co można powiedzieć o ich zaletach? No, zalety na pewno, jeżeli chodzi o okna drewniane, to jest estetyka, naturalny materiał, bardzo dobra izolacyjność cieplna, przytulny wygląd, jest to materiał naturalny, ja przynajmniej tak uważam, drewno jest bardzo przyjazne. W ogóle jeżeli się bierze taki materiał drewniany, czy meble, cokolwiek wykonane z naturalnego drewna, można powiedzieć, że to z nami rezonuje, czyli wprawia nas w taki dobry, dobry nastrój i naturaliały, czy powiedzmy pod względem jeszcze następnym ekologia, tak? Drewno jest materiałem, z którym nie ma problemu z utylizacją, także rozkłada się samo w przeciwieństwie do PCV. A na jakie wady moglibyśmy zwrócić uwagę w oknach PCV? Na pewno jako wadę można podać, że w stosunku do pozostałych okien, że mają wymagania konserwacyjne. Drewno jednak co jakiś czas wymaga jakichś prac konserwacyjnych, regularnego podmalowania, tam gdzie widzimy, że coś się zaczyna przydziać, żeby zapewnić długowieczność tym oknom, no trzeba jednak co jakiś czas skorzystać z usług fachowców i trzeba je po prostu podmalować, zakonserwować. Znowuż też wada, nie wada, jest to ewentualnie bariera wejścia w projekt, cena. Zazwyczaj są one dużo droższe od okien PCV, natomiast jakby porównywać ceny, powiedziałbym, że w porównaniu do okien aluminiowych, no ta cena jest porównywalna. Natomiast jeżeli chodzi o znowuż ten aspekt architektoniczny, no to tutaj drewno typowo nadaje się do gięcia jakichś łuków, jakichś okien o nietypowych kształtach, już fantazyjnych. Tutaj praktycznie mówiąc nie ma ograniczeń. Jako ostatnie podam w zestawieniu okna stalowe. Tutaj uważam, że one nie są popularne. My przynajmniej nie zrealizowaliśmy jeszcze inwestycji z oknami stalowymi, chociaż jeżeli chodzi o ich parametry, długowieczność, stabilność, odporność na warunki atmosferyczne, trwałość, to pod tym kątem biją na głowę wszystkich poprzedników. Natomiast jeżeli chodzi o cenę, wbrew pozorom wydawało mi się mogło, że stal jest tanim produktem, jednak jeżeli w przypadku okien to najdroższa oferta, nawet droższa od okien drewnianych czy aluminiowych. Tak to jest przynajmniej w przypadku naszej oferty i dostawców okien, których my posiadamy w ofercie. Ta stolarka, no można powiedzieć, jeżeli ją widziałem, jest bardzo ładna. Zdecydowanie, jeżeli chodzi o moje odczucia, zdecydowanie bym ją wybrał bardziej niż aluminium. Natomiast ta bariera wejścia, którą w projekt jest cena, jest to naprawdę dla zwolenników, można powiedzieć, jeszcze takiego trendu loftowego, tak? Bo powiedział, że ta stolarka tam się typowo i najbardziej nadaje do projektów typu domów, które są teraz w stylu stodoła, tutaj również, chociaż tak naprawdę w tych budynkach dominuje aluminium i profile fasadowe. Na koniec może takie trochę podsumowanie teraz tych wszystkich pozycji. Jak można wywnioskować, tak naprawdę nie ma jednych idealnych, najlepszych okien. Każde z nich posiadają pewne wady i zalety, dlatego najlepiej dostosować je pod indywidualny projekt według własnych potrzeb. Stąd też okna PCV będą lepsze dla tych, którzy w największej części kierują się budżetem i szukają ekonomicznych rozwiązań. Okna aluminiowe będą najlepsze dla miłośników nowoczesnej architektury z troszkę większym budżetem, ale lubiących duże.
gdzie dają takie możliwości i rozwiązania architektoniczne do wyboru. Natomiast jeżeli chodzi o okna drewniane, no to tutaj drewniane to dla miłośników natury, dla osób, którzy się kierują, cenią sobie estetykę okien, bo to jednak to wykończenie, no można powiedzieć, jest tutaj najbardziej ten czynnik ludzki w tych oknach zawarty. Tu jeszcze pewna część prac jest wykonywana ręcznie, nie do końca ta produkcja jest zautomatyzowana. Także, no i oczywiście drewniane również dla osób, które chciałyby mieć okna w jakichś bardzo nietypowych kształtach, z szablonów, według indywidualnych projektów, również doskonale się do tego nadają. Natomiast co warto jeszcze wziąć pod uwagę, można jak zwykle połączyć, są takie rozwiązania hybrydowe, gdzieś powiedzmy to, gdzie ta cena będzie troszkę pod środku i to są na przykład połączenie okien PCV z nakładkami aluminiowymi, czy okien drewnianych również z nakładkami aluminiowymi. To są takie rozwiązania, które można wziąć pod uwagę. Więc tak na podsumowanie, wracając do głównego pytania, z jakiego materiału są najlepsze okna? Moim zdaniem w tym zestawieniu wytypowałbym aluminium. Na koniec chciałbym też zareklamować tutaj nasz serwis zamontujto.pl. Tego serwisu będzie w opisie również. Jeżeli ktoś chciałby wycenić projekt z dowolnego z tych materiałów, czy z PCV, czy z aluminium, czy drewna, służymy swoją pomocą. Na terenie tutaj Śląska, Zagłębia i Małopolski możemy zrealizować również te projekty z usługą montażu z naszej strony. Także zainteresowane osoby zapraszam do naszego serwisu zamontujto.pl do składania zapytań, bądź to przez formularz kontaktowy, bądź drogą mailową. Wyceny zawsze staramy się wykonywać do 48 godzin. Dla osób, które potrzebują szybkiej usługi, tutaj okna PCV tak naprawdę jesteśmy w stanie zrealizować w 14 dni wraz z usługą montażu. Na tą chwilę dziękuję za uwagę, zapraszam do subskrybowania naszego kanału. Tutaj jeszcze wkrótce pojawi się dużo więcej ciekawostek, informacji na temat parametrów technicznych, czy nawet zestawień cenowych, bo mamy tutaj plan na taką serię, gdzie będziemy podawali konkretne zestawienia cenowe budynków realizujemy, więc będzie można dokładnie się wtedy zorientować, ile u nas kosztują okna wraz z montażem na taki projekt, jaki będziemy prezentować.